To było całkiem zwyczajne poranne, kiedy wszystkie plany na dzień niczym nie różniły się od poprzednich. Mimo to Irina Siergiejewna czuła niepokój i niezrozumiałe dla niej napięcie. Dwukrotnie wypiła zimną wodę i umyła się. Andrzej, zwróciła się do syna. Stało się to, co się stało. Twoją babcię wypisują ze szpitala. Będzie potrzebowała opieki, a my musimy zaplanować i zastanowić się, jak to wpisać w nasze życie. Irina Siergiejewna była zdenerwowana. Rozumiała, że opieka nad osobą starszą wymaga dużo czasu, gdzie trzeba będzie zmienić swój harmonogram, wymyślić dyżury przy starszej teściowej, przewidzieć wszystko, co może być potrzebne. Jeszcze jedna osoba w domu to nie straszne, ale gdy wymaga określonej opieki, wiele przyjemnych rzeczy może całkowicie zniknąć z życia. Poprzedniego dnia odebrała telefon od lekarza, który poinformował ją o wypisaniu teściowej ze szpitala. Nie można powiedzieć, że ta wiadomość napełniła ją strachem. Cóż, na pewno przeszły przez nią niepokojące fale. Można ją było zrozumieć, ciesząc się tylko tym, że biedna staruszka jest w stanie poruszać się samodzielnie. To uwolni ich od konieczności ciągłego przebywania przy łóżku, podawania jedzenia i przeprowadzania zabiegów higienicznych. Do wypisu pozostał tydzień i trzeba wszystko dokładnie przemyśleć. Teraz najwyższy czas wszystko zaplanować. Dodatkowe prania, wilgotne sprzątanie, przystosowane naczynia. Wszystko to trzeba było rozplanować w czasie tak, aby nikt nie czuł się przeciążony. Trzeba pamiętać, że praca nie zniknie i nie można po prostu przyjść do szefa i powiedzieć: nie nadążam, więc nie będę pracować. Najważniejsze jest zdobycie dobrych chodzików, które nie złamią się pod ciężarem teściowej, utrzymają krok i będą po prostu wygodne w użyciu. Irina Siergiejewna pamiętała te stare chodziki, z którymi jej teściowa męczyła się przez wiele lat. Stale narzekała, że ręce drętwieją od niewygodnych uchwytów. Palce drętwiały i tak już osłabione ciało stawało się praktycznie niesterowne. Było trudno ją nawet przebrać po całym dniu oparcia na niewygodnym krzesełku, jak je nazywała. Jedzenie. Z jedzeniem będzie trudniej. Irina Siergiejewna znała wszystkie preferencje swojej rodziny. Ale teraz musiała wprowadzić do diety potrawy dietetyczne. Na początek można gotować osobno, ale potem i tak kolacja będzie przygotowywana dla całej rodziny. Lekarze oczywiście będą zalecać owoce, witaminy i wszystko, co pomaga człowiekowi utrzymać zdrowie. Odwróciła się do syna i spojrzała mu w oczy. Wydaje się, że wcale go nie martwi, że ich życie zaraz się zmieni. Trzeba przygotować się na przyjazd osoby ze szpitala. Andrzej był zupełnie spokojny, przez co wydawało jej się.
Że ona przesadza. Co będziemy robić? Od czego zaczniemy? Zapytała. Wynajmiemy opiekunkę i tyle. Teraz na każdym rogu jest ogłoszenie, że ludziom potrzebna jest praca w opiece nad osobami starszymi. Nie widzę problemu, powiedziała Żanna, synowa Iriny Siergiejewny. Nie, to nieracjonalne. Wyobrażasz sobie, ile to będzie kosztować? Między Iriną Siergiejewną a jej synową Żanną nie było wielkiej miłości. Te napięte relacje, które między nimi panowały, można określić jednym słowem – niechęć. Żona jej syna w każdy możliwy sposób pokazywała, że zdanie jej teściowej jest dla niej nieważne. Przez to jej zachowanie irytowało jeszcze bardziej. Irina Siergiejewna przez długi czas nie pozwalała sobie na okazywanie swojego stosunku do niej. Ale po kilku przypadkach w rodzinie stało się to niemożliwe. Nie lubiła swojej synowej i nie bardzo to ukrywała. A czy babcia będzie chciała, aby ktoś inny się nią opiekował? Nagle przyszło jej do głowy. Teściowa Iriny Siergiejewnej nigdy nie odznaczała się uległym charakterem. Jej nastrój zawsze zależał od rzeczy, które zauważała tylko ona. Zgadnąć, w jakim jest teraz nastroju, było prawie niemożliwe. Nawet jej jasny uśmiech nie gwarantował dobrego nastroju. Zdarzało się, że z całkowicie pogodną i przyjazną twarzą zaczynała od progu opowiadać, jak wszyscy wokół nie doceniają jej pracy i jak ciężko jej samej radzić sobie ze wszystkimi problemami świata. Oczywiście, że nie zechce. Nagle dołączyła do rozmowy córka Iriny Siergiejewnej, Julia. Spokojnie myła naczynia w kącie kuchni i milcząco słuchała rozmowy. Ja na przykład dobrze pamiętam, ile było rozmów, kiedy przysłaliśmy jej pomoc, żeby umyła okna w jej domu. Byliśmy wtedy wszyscy wrogami ludu. Nawet do domu jej nie wpuściła. Uznała, że to jakiś spisek przeciwko niej. A teraz, po udarze, myślicie, że będzie spokojniejsza? Bardzo wątpię. Jeszcze długo potem nas upominała, że zleniwieliśmy, że wszystko zrzuciliśmy na obcych ludzi, że nie mamy ochoty jej pomagać, a przecież poświęciła nam pół życia. Ale jeśli już sprzątać, to trzeba było wszystko posprzątać. Cały gruz z mieszkania za naśmietnik, stare rzeczy wyrzucić, wszystkie jej rozbite drogie wazoniki i podstawki też. A czy ona dała na to zgodę? Z babcią to już jest próba wytrzymałości. Ona się nie zgodzi, nawet nie myślcie. Irina Siergiejewna ciężko westchnęła, ale całkowicie zgodziła się z córką. Zaraz też przypomniała sobie, jaka była afera, gdy zaproponowano jej wymianę czteropokojowego mieszkania na mniejsze. Teściowa wtedy urządziła prawdziwe piekło na ziemi. Wszystkie próby namówienia jej i przekonania, że to będzie właściwe, że nie potrzebuje czterech pokoi, kończyły się awanturą.
Dość proponowania mi tego, czego nie chcę. Znam was, mówiła, nie wiadomo czy z urazą, czy w takiej furii, że jej szyja napychała ze stresu. Dziś proponujecie mi wymianę, jutro sprzedaż, chcecie zabrać pieniądze dla siebie. Wszystko zabierzecie sobie, a mnie od razu wyrzucicie na ulicę. Będę się potem szwendać po kątach, gdzie popadnie, nie potrzebuję tego. Ile mi dane pożyć, tyle pożyję. Jak mnie już nie będzie, róbcie co chcecie. Swojego mieszkania przecież ze sobą nie zabiorę. Tylko że nie doczekacie się, nie zamierzam umierać. To był standardowy monolog, który babcia kończyła zawsze, gdy mówiono jej, że będzie dobrze przenieść się do mieszkania, w którym będzie jej wygodniej się poruszać. Żeby jak najbardziej nastraszyć dzieci i nadać większej wagi swoim słowom, często potrząsała pięścią. To czyniło ją dość zabawną. Ponieważ Andrzej był trzy razy od niej wyższy, razem z kościami. Mój wnuczek, już dorosły mężczyzna, sam powinien zbudować lub kupić sobie mieszkanie, jak zechce. Ja swoje zarobiłam, przez dwadzieścia lat harowałam w fabryce. Uczciwie pracowałam i zarobiłam na mieszkanie. Wy też musicie się uczyć, zdobywać to, czego wam potrzeba. Oczywiście niczego podobnego do tego, o czym mówiła teściowa, Irina Siergiejewna nie zamierzała robić. Po śmierci męża, jedynego syna jej teściowej, nie bardzo starała się być dobrą synową. Nie w tym wieku, by wszelkimi sposobami dogadzać rodzinie męża i zdobywać dla siebie punkty. I jej teściowa o tym wiedziała. Nigdy nie mieli ciepłych relacji. Wszystko sprowadzało się do spraw domowych i wnuków. To wystarczało, by nie urządzać awantur codziennie. Teściowa mieszkała osobno. Irina Siergiejewna z dziećmi osobno. Tak było jej wygodnie. I teściowej też to odpowiadało. Wkrótce babcia zachorowała. Kto się nią zaopiekuje, skoro i u dzieci, i u Iriny Siergiejewny i tak było pełno kłopotów. Wszyscy znali trudny charakter swojej krewnej i nikt nie ukrywał absolutnej niechęci przebywania z nią dłużej niż dwie godziny. Babcia Ania, choć była ich babcią, jej cechy charakteru tak bardzo podważały rodzinne stosunki, że dobrowolców do opieki nad nią po prostu nie było. Mamo, nie rozumiem, dlaczego jesteś przeciwna opiekunce. Wszyscy pracujemy, każdy ma swoje sprawy, obowiązki. Nawet na siebie czasu brakuje. A tu babka. Ona jest w wieku. To dość nieprzyjemne grzebać się z nią. Ja na przykład jestem za opiekunką. Andrzej starał się mówić przekonująco, by matka choć zastanowiła się nad tą propozycją. Szczerze mówiąc, ja też mam słabe zdrowie. Nie mogę jej podnosić, przebierać i w ogóle biegać za nią. Mam ciśnienie skaczące trzy razy dziennie.
Ja też nie będę pomocny. Takie obciążenia jeszcze bardziej mi zaszkodzą. Irina Siergiejewna wykorzystała okazję i znów wszystkim przypomniała, że nie jest młoda. I nie ma sensu na nią liczyć. Jej słabość często była niezawodną osłoną w takich sytuacjach. Pozwalało jej odgradzać się od spraw, które jej nie sprawiały przyjemności. Córka Julia milczała. Wszyscy zwrócili się w jej stronę, oczekując jakiejś repliki i komentarza, by określić, jak dalej działać. W ich oczach wyraźnie widać było chęć zrzucenia na nią obowiązku opieki nad obcą babcią. Uwolniłaby ich od tylu problemów, tym bardziej wiek jej na to pozwalał i nigdy nie narzekała na zdrowie. O ile dobrze pamiętam, osoba opiekująca się starszym krewnym później dostaje też jego majątek. Taka praktyka jest teraz częsta. Mam rację? Julia natychmiast wyczuła nastrój całej rodziny i postanowiła wszystko postawić na swoim miejscu. Można było od razu zrozumieć, że jedyną opcją dla wszystkich pozostaje tylko ona. Julia nie była rodzoną wnuczką babci. Irina Siergiejewna urodziła ją i sama nie wie, od kogo. Dopiero potem wyszła za mąż z niemowlęciem na rękach i urodziła wspólne dziecko Andrzeja. Babcia nigdy nie uważała jej za swoją wnuczkę. Nie krzywdziła jej, nie mówiła o tym głośno, ale Julia wyraźnie rozumiała jej spojrzenia. Ale teraz cała ta sytuacja grała innymi barwami. Jedynym spadkobiercą babci Ani był właśnie Andrzej. Dlatego całe mienie na pewno przypadnie jemu. Dość mądrowania. Sugerujesz coś? Zdziwiła się Irina Siergiejewna. Nie sugeruję. Mówię wprost. Jeśli ja opiekuję się waszą babcią, to jej mieszkanie przechodzi na mnie. To będzie sprawiedliwe. Czy się zgadzasz? Odwróciła się do brata i patrzyła na niego, jakby odpowiedź była już znana. To dziwne, że to od ciebie słyszę. Myślimy, jak pomóc tej osobie, a ty od razu rozprawiasz o majątku. Czy nie wydaje ci się, że to trochę świętokradcze i merkantylne z twojej strony? Babcia żyje. Żadne rozmowy o mieszkaniu teraz nie mają sensu. Andrzej nie był zachwycony taką bezpośredniością siostry. W przeciwieństwie do niego Julka nie miała ani rodzimego ojca, ani babci. Może dlatego tak chłodno rozważała tę sytuację. Co w tym takiego? Ciekawe. Mam się opiekować waszą babcią za darmo? Nikt inny nie może, ale ja, niespokrewniona wnuczka, mam. Cóż, więc mi też nie wyjdzie. Dlaczego miałabym robić więcej niż inni? Powiedz babci Ani, że będzie się nią opiekować opiekunka. Jeśli jej to nie odpowiada, to musi zadbać o siebie sama. I tyle.
No tak. Dziwne zaczęły się u nas rozmowy, ale się zgadzam. Jeśli ty bierzesz na siebie odpowiedzialność za jej opiekę, to ja porozmawiam z nią, żeby mieszkanie zapisała tobie. Zgadzam się. Trzeba jej tylko wszystko wyjaśnić. Irina Siergiejewna uznała, że taka opcja może pasować zarówno babci, jak i jej rodzinie. Andrzej nie będzie musiał zajmować się starszą kobietą, ona sama nie będzie musiała przestawiać całego swojego życia pod teściową, a Julka otrzyma to, o co będzie się starać. Tydzień minął szybko i starszą panią wypisano ze szpitala. Julka wcześniej odwiedziła jej mieszkanie. To był drugi raz w jej życiu. Musiała się nieźle napracować, aby nadać mieszkaniu choć odrobinę przyjemnego wyglądu. Wszystkie stare rzeczy, śmieci i niepotrzebne przedmioty schowała do spiżarni, dokładnie umyła podłogę, posprzątała w kuchni, starannie wyczyszczona okna. Teraz to mieszkanie przypominało to, które wynajmuje się przyjezdnym. Zadbane, czyste i skromne. Szczególny urok temu mieszkaniu nadawały wysokie sufity. Stwarzały wrażenie mieszkania z osiemnastego wieku. Dużo powietrza, jasne ściany. Można by w nim mieszkać, jakby było się dziedzicem szlachcica. Mimo skromnego wyposażenia, wszystko w nim było dość okazałe. Andrzej zabrał babcię ze szpitala, przywiózł do domu i szybko odjechał do pracy. Być może się spóźniał, ale raczej spieszył się, żeby jak najszybciej zniknąć, aby nie utknąć z drobnymi poleceniami babci, która we wszystkim widziała nieporządek. Babcia Ania usiadła w fotelu i długo wpatrywała się w twarz Julki. Czyli tak postanowiliście, tak? No to zobaczmy, czy nadajesz się do takiej pracy. Wydajesz się niegłupia, więc będziesz mogła pracować sumiennie. Podaj mi wodę. Pierwsze kilka miesięcy minęło bardzo szybko, ale bardzo ciężko. Julka codziennie przychodziła do mieszkania Anny Iliniszny, starała się dogodzić jej we wszystkim. Musiała kilka razy wykonywać to samo zadanie, ponieważ babcia była niezadowolona z rezultatu. Cały dom spoczywał na barkach Julki. Codziennie musiała wysłuchiwać pretensji, kąśliwych komentarzy, kaprysów i potępień. Babcia nie przebierała w słowach i starała się jak najczęściej zaczepić Julkę, jakby specjalnie wyprowadzając ją z równowagi. Wszystko jej nie pasowało. Raz woda za zimna, raz za gorąca. Raz zupa za rzadka, raz za gęsta, raz pościel źle pościelona, raz poduszka nieodpowiednio napełniona. W każdej chwili mogła odesłać Julię z powrotem i poprosić o ponowne wykonanie całego sprzątania, ponieważ, jej zdaniem, podłoga nie była wystarczająco czysta. Sama Julka dziwiła się swojej cierpliwości, mimo zamierzonej drażliwości babci z byle powodu.
Jej starania, by zagonić Julkę tak, żeby sama zrezygnowała z tej pracy, Julka wytrwale wytrzymała wszystkie próby. A w tym czasie jasno zrozumiała, co się babci podoba, a co nie, jakie ma preferencje, co lepiej zrobić tak, aby tego nie widziała, a co ważne zrobić tylko pod jej nadzorem. Zapamiętała listę produktów, które preferowała staruszka. Znała listę seriali, które lubi. Wiedziała nawet, z której strony ma stać dzbanek z wodą. I to przyniosło pierwsze owoce. Babcia Ania zaczęła mniej jej dokuczać, ponieważ Julka wykonywała wszystko dokładnie tak, jak ona lubiła i prosiła. Też taka byłam w młodości, szanuję. Widzę, że nie jesteś leniwa, starasz się. Niespodziewanie dla Julki babcia wypowiedziała pierwszy w jej życiu komplement pod jej adresem. Czas mijał i życie stało się bardziej mniej znośne. Julka zdążała dorobić jako księgowa zdalnie, opiekować się babcią i wracać wieczorem do domu. Anna Jewgieniewna zamknęła swój projekt testowania Bołemi dla Julki i całkowicie przestała doszukiwać się drobnych uchybień. Podobało jej się, jak ułożyły się ich relacje. Julka nie wtrącała się z pytaniami, robiła wszystko, czego ona wymagała. Nadszedł moment, gdy nie mogła znaleźć powodu, by wysunąć jakiekolwiek roszczenie. To cieszyło obie strony. Przez cały ten czas ani Andrzej, ani Irina Siergiejewna nie odwiedzili babci. Nie interesowali się, jak jej idzie, nie pytali, czy Julii wszystko wychodzi. Ale pamiętała obietnicę matki, by porozmawiać z babcią na temat mieszkania. Mam nadzieję, że już porozmawiałaś z babcią Anią na temat mieszkania. Wyjaśniłaś, jak to wszystko powinno się odbyć. Zapytała wprost Julia, zaskakując Irinę Siergiejewnę. I tak się stało. Irina Siergiejewna nie spodziewała się takich pytań przynajmniej przez parę lat. Jednak Julia wniosła swoje poprawki. Nagle zaczęła się denerwować. Nie udało jej się ukryć swojego zdumienia. Dlatego akurat pod ręką znalazły się talerze, które wycierała prawie trzydzieści minut. Rozmowa od razu została skierowana na inny temat, a w odpowiedzi na pytanie coś niejasnego powiedziała o braku czasu i w ogóle innych, ważniejszych problemach. Tak myślałam, powiedziała do siebie Julia. Czyli jestem tu dla wszystkich tylko służącą. Była najbardziej aktywna i jak w każdej rodzinie, cała dodatkowa pomoc spoczywała na niej. To normalne, biorąc pod uwagę, że czasem nawet lubiła pomagać we wszystkim.
Sprzątanie, pranie, gotowanie. To i tak się w życiu przyda. Dlatego Julia nigdy nie odmawiała pomocy. Wszyscy byli zajęci pracą, nikt nie miał czasu na codzienne sprawy. Julia ukończyła kursy księgowości po szkole i często po prostu dorabiała bez pełnego etatu. Przemyślawszy taką reakcję matki, Julia postanowiła porozmawiać o tej sprawie bezpośrednio z babcią Anią. A co to za nagle takie pytania? Co cię to interesuje? No mów. Wyrzuciła z siebie babcia. Julia szczerze powtórzyła tę rozmowę, która odbyła się kilka miesięcy temu, gdy babcia miała dopiero wrócić do mieszkania. Dlaczego jej uwierzyłaś? Ja ją dobrze znam. Może powiedzieć cokolwiek. Ale nigdy nie robi tego, co obiecuje. Zawsze myśli tylko o sobie i o tym, co jej się opłaci. Zawsze się dziwiłam, gdzie mój syn ją znalazł i po co się z nią ożenił. Popatrz, ani razu mi nie zadzwoniła przez cały ten czas. Niedługo minie trzy miesiące, jak jestem w domu, a ona ciebie tu podstawiła i spokojnie sobie żyje. Trudno jej chwycić za słuchawkę i zadzwonić. Pewnie uznała, że całą robotę zrzuci na ciebie, naobiecuje ci złotych gór, a potem i tak zabierze to, co jej potrzebne. Mieszkanie przypadnie Andrzejowi, a ty zostaniesz z niczym. Oni nawet palcem nie kiwnęli, żeby pomóc ani tobie, ani mnie. A potem zobaczysz, będą ci jeszcze pretensje stawiać za to, że zainteresowałaś się ich sprawami. Nie podziękują i z domu wyrzucą. Znam ją, nie od wczoraj już. Oni nie myślą o nikim innym, tylko o sobie. Żadnego szacunku. Andrzej, jeśli zadzwoni raz w roku na urodziny, to już uważa, że spłacił dług. Nie patrz, że jestem stara. Wszystko doskonale widzę i zauważam. Głowa, dzięki Bogu, działa, więc i oszukać mnie trudno. Wracając do domu, Julia ponownie zapytała matkę o sprawę mieszkania, jak zamierzają postąpić. Tak, tak, już rozmawiałam z babcią. Poprosiła o czas na rekonwalescencję. Potem chyba obiecała zająć się dokumentami. Tam też będzie sprawa, póki czekamy, powiedziała Irina Siergiejewna. Jakby czytała przygotowany wcześniej tekst. Tymczasem Anna Iliniczna postanowiła samodzielnie zająć się tą sprawą i wezwała notariusza do domu. Sporządzili darowiznę z dożywotnim prawem pobytu w mieszkaniu darczyńcy. Kto jest obdarowanym, dopytywał notariusz. Był podobny do książkowych bohaterów z bujnymi wąsami i dużym nosem. Wszystko, co mówił, budziło niezaprzeczalne zaufanie, bo ten mężczyzna był w wieku, konkretny i prezentujący się.
No, oto ona przed wami, powiedziała Anna Iliniczna, wskazując palcem na Julię. Tak postanowiłam, więc zapisujcie. Jestem tak szczęśliwa. Bardzo dziękuję. Prawie krzyknęła Julia i rzuciła się, by uściskać babcię. To było wydarzenie w jej życiu, bo przez cały ten czas nie miała niczego, co mogłaby nazwać tylko swoim. Ale dość, dość. Trzeba dotrzymać obietnicy. Jeśli już nie moi krewni, to ja sama ją dotrzymam. My tu jesteśmy we dwójkę, a oni gdzie? Nawet nie wiedzą, co się dzieje. Ale ustalmy jedno. Na razie ani słowa nikomu. Jak się dowiedzą, zaraz staną w drzwiach. Nie chcę ich tu widzieć. Pożyjemy jeszcze we dwójkę, w spokoju. Po pół roku Anna Iliniczna zmarła. Julia była przy niej i przez cały ten czas uczciwie wypełniała swoje obowiązki. Do ostatniej chwili starała się być przydatna. Ani Andrzej, ani Irina Siergiejewna nie odwiedzili staruszki. Zaraz po śmierci babci Julia opowiedziała o darowiźnie. I wtedy stało się to, czego tak obawiała się Anna Iliniczna. Brat od razu oskarżył Julię o interesowne cele i nawet zasugerował, że ona wszystko to zaaranżowała. Patrz, jaka z niej cicha myszka. Oszukała staruchę, naszeptała jej swoje opowieści, zmusiła ją do podpisania dokumentów. I teraz siedzi zadowolona. A my zostaliśmy całkowicie pominięci. Julia użyła w swojej obronie tej rozmowy, która odbyła się w ich rodzinie ponad rok temu. Pamiętała prawie dosłownie, ponieważ słuchała uważnie i cieszyła się, że mama zgodziła się na takie warunki. A w czym właściwie jest problem? To wszystko było omawiane, wtedy wszyscy się na to zgodzili. Nikt przecież nie znalazł w sobie siły, żeby się nią opiekować i wszyscy byli zadowoleni, że tylko ja nie mogłam znaleźć powodu, by odmówić. Zgodziłam się i zrobiłam wszystko, co ode mnie zależało. Wtedy to wszystkich zadowalało. Jakie pretensje? Tak właśnie miało być, bo do tego doszliśmy wtedy. Mamo, dlaczego milczysz? Przecież rozmawiałaś z babcią, wy też to omawialiście, jak sama powiedziałaś. Julia przyjęła postawę obronną i była gotowa na nowe ataki ze strony rodziny. Spodziewała się takiej reakcji, więc nie była zaskoczona, a raczej zadowolona. Teraz mogła wszystkich jednym zamachem upokorzyć. Ale przecież ona nawet nie jest twoją babcią. Prawie jednocześnie krzyknęli mama i Andrzej.
A wy myśleliście, że będę ciągle u was na posyłki zamiast służby. Złościła się Julia, ledwo powstrzymując się, by nie wywołać wielkiego skandalu. To była okazja, by wypowiedzieć wszystkie swoje urazy. Anna Iliniczna nie była głupią kobietą, jak o niej myśleliście. Rozmawialiśmy z notariuszem, którego ona zaprosiła. A oto jeszcze jeden ciekawy fakt. Dziewiąta część tego mieszkania, w którym teraz mieszkacie, należała prawnie do niej osobiście. Powiedziała mi o tym i notariuszowi. Wszystko zostało sprawdzone i potwierdzone. Teraz ta część przechodzi na spadkobiercę, czyli Andrzeja. Wszystko uczciwie, jak powinno być. Julia z niecierpliwością oczekiwała wolnego życia. Z matką nie mogła już dłużej mieszkać. Spotkania z bratem były dla niej ciągłym doświadczeniem. Ma trzydzieści pięć lat, powinna zacząć swoje życie i teraz ma wspaniałą szansę wyrwać się z okowów ciągłej pomocy. Czy nie wstyd ci? Po co ci takie ogromne mieszkanie? Chodź, zwróćmy pieniądze według stawek opiekunki. Oddaj mieszkanie Andrzejowi. Niedługo będzie miał dziecko. Chodź, zróbmy to właściwie. Ty opiekowałaś się babcią tylko przez rok. I dostałaś takie drogie mieszkanie. Ty jej nie jesteś krewną. Przecież będziesz mieć męża. Niech on cię utrzymuje mieszkaniem. A synowi potrzebne jest większe mieszkanie. Ma już rodzinę. I teraz wymaga normalnych warunków. Pomyśl o bracie, pospiesznie mówiła Irina Siergiejewna, wyraźnie niezadowolona, że utraciła mieszkanie teściowej. Nie, wyprowadzam się od was. Niech Andrzej sprowadza tu rodzinę, a ja będę mieszkać osobno, odpowiedziała Julia. Wam wystarczy miejsca, a mieszkanie zarobiłam sobie sama, swoją pracą. Wkrótce się przeprowadziła, znalazła dobrze płatną pracę. Pozwoliło jej to na remont i kupno nowych mebli. Nikt z rodziny do niej nie dzwonił. I ona też nie. Dziękuję, że wysłuchaliście historii do końca. Proszę, wesprzyj kanał kciukiem w górę. Nie sprawi ci to wielkiego trudu, a dla mnie jest to bardzo ważne. Do następnego spotkania. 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 Spotkania.